Anka nie.
Dalej mi.
Co za c...
Jaki kurwa cwel.
Jaki kurwa c... Ja pierdolę.
Uśmiechem na twarzy, bo już
Okej, wszystko, wszystko jest Też nie.
Max dojebał Bajtpuncji.
No, umrzyj. Nie zabiłem.
Bez
Nie zabiłem komara.
Kombo, co wykrywasz?
Co?
Okej.
Po co to kombo?
Hej, lem, lem, da me up.
Młodzieńczy!
O kurwa.
Powiedziałeś?
Przepraszam.
Jak myślicie, czy Mafiune dwa tysiące jeden
Okej.
Tysiące.
Yes, sir, you need to resolve this now or face legal action.
O kurwa.
Shadow jeden dwa jeden pięć jeden dwa. O, ale jestem cool.
The company.
Hops, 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 hops. Kurwa.
Czekaj.
Kolejne piwo.
Kajdanki mam.
Nie kurwa, o kurwa.
Na ziemię!
O kurwa.
Jądra? O!
No kurwa, pijany jestem. Dobra, najebie cię.
Jestem tak wolny.
Jak ty mówisz? Dobra, ja będę pił i leciał. Dawaj, musimy więc. Cozy Lights available now!
Dobra, chuj z tym. Ta, nowy gracz, moja dupa kurwa, nie nowy gracz. Ja pierdolę, Łukasz, weź kurwa, zrób salto teraz.
Chyba. Oj. Dzień dobry.
I go później po prostu.
Okej. Okay. Troll.
Czekaj, najebie. Albo nie. Ale też
Dekada.
Milenium jak soku.
Dekada to chyba dziesięć, nie?
Dekady? Nie.
Ile, ile ma dekada?
Dekada, tak, to była dziesięć, no.
No, to jest jest gra dekady.
Dekada. To jest dziesięć lat, tak. Ile Milenium?
No, to mi się wydaje, że jest gra dekady.
Milenium to było sto.
No, Milenium, znaczy...
Bank Milenium, nie dziękuję.